Siemano, ja jestem Krisman 2002, to jest drugi odcinek serii Wkurzające gry. Tak, dzisiaj nagrywam sam i dzisiaj pogramy w Give Up. Gra jest całkiem darmowa, będzie link w opisie. No i co? Zaczynamy! Start! Dobra, już muza fajna, ale będę ją musiał wyciszyć na nagraniu. Wiecie, prawa autorskie. Chyba. <laughs> No, będę musiał je wyciszyć. Dobra, biegniemy. Coś tam. Te oczko tutaj coś gada. Mnie to nie obchodzi za bardzo. Dobra. Ej, czemu tutaj przez chwilę coś było? Dobra, nieważne. O, kolce! Dobra. Jest podwójny skok, to da się zrobić. Jej. Jak widzicie, jest coraz trudniej. Give up to będzie poddanie się. Już się zabiłem. Dobra, też, okej. <laughs> No bo ja mam taką fajną metodę. Dobra, jeszcze nie ma laserów na szczęście. No bo już to testowałem tam. No. <clears throat> Tak. Testowałem. Jak się przytrzyma dłużej strzałkę w górę, to dłużej tam leci. O nie, jest laser pierwszy. No, później jest przerąbane z tym. Dobra, są teraz dwa lasery. Przynajmniej jest szansa na to, że nie trafi. O, dobra. Nie! Dobra, jest dobrze. Ale bym się śmiał, gdyby te gówno mnie trafiło. A! Już jest coraz gorzej. No! What? Co się tu dzieje?
Nie! Jest, dobra. Co? What? No. Okej. Powinno mi się udać to przejść. No. Nie! Dobrze przynajmniej, że to strzela w tej samej sekundzie. Nie! Jest! Dobra. No, no. Co to, ten sam level? Nie, bo teraz jest tu. Aha. To przerąbane! Ło! Ło! Dobra, jest, udało się. O. What the fuck? What? Kurde! Było tak blisko. Dobra. Musi się udać. Od tego zależy, czy uratuję Polskę. Mam tam jakieś pół godziny na dojście. Nie wiem, kto stworzył tą grę, ale naprawdę gra jest strasznie trudna. No. <clears throat> To trzeba naprawdę umieć przewidzieć ruch. No. Jeszcze w kolce. No. Na hardcora. Jest! O, jeszcze trudniej. No. Dobra, przeszłem do gorszych leveli. No. Co za gówno. No. Boże. No. No. Gdybym tam został, to by te działo mnie cholerne zastrzeliło. No. Te pianki są jakieś głupie. What? Nie! <laughs> Boże. Czy ja to przejdę? Nie! Aha, dobra, nabiłem się o kolce, na które nie powinienem się nabić. No, aaa! No, a, o! <laughs> Bo to jest jedno wielko... No. Boże. No, <laughs> nie mogłem ten podwójny skok zrobić.
Szybko! Wow! Wow! Jest! No! Boże. Byłem już przy końcu, no. Szybko! No, fuck! No. O Boże. Co to za gra? No. Już kiedyś ten level przeszłem. Chyba to był ten level. Nie, szybko w dół! Jest! O Boże, nie, to jest ten level. Tego levela się nie da przejść. No. <clears throat> Chociaż są tylko 3 pociski. Dobra, spoko, wiem jak to przejść. <clears throat> Jest, okej. Co to? What the fuck? Ła! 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 No. O no! O, no. Jest dobrze, jest dobrze. Jest! O, teraz jedna dziurka. O Boże. No. No, <laughs> tam się trafić nie da. O. Siostra Multiego. <laughs> Nie żartuję. Tego tekstu teraz nie było. No, nie! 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 Okej. Tutaj muszę przemyśleć, jak to zrobić. Nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz! Fuck! Aaaa! Gówno! Jak zauważyliście, wkurzyłem się dość ostro. Trochę sobie teraz pokrzyczałem, więc to na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobało, więc to subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie, komentujcie. No i cześć.